Siema, siema, witam serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem zajmiemy się zabójczynią. Zobaczymy sobie, jak sobie radzi z bossami. I dzisiaj zaczniemy od Andariel. Zapraszam do oglądania. Cześć, witam. Skończyliśmy nekromantę, teraz przechodzimy do zabójczyni. Czy można nią grać i czy jest to gra fajna? Myślę, że tak. Ja tutaj gram pod pułapki, więc co, zaczynamy. Punkty. Siła pod najcięższy przedmiot, czyli w moim przypadku, no tu założyłem enigmę, podbiła mi, ale już nie chcę resetować tych punktów. Ale tutaj było pod y, spiryta, czyli pod tarczę. Tam było sto pięćdziesiąt sześć chyba wychodziło. Zręczność pod y, najcięższy przedmiot, reszta w żywotność. Energię nie dajemy nic. Drzewko. Tak jak mówiłem, gramy pod pułapki, więc sztuki walki zero. Dyscyplina cienia dajemy sobie y, po jednym punkcie, czyli psychiczny młot, yy, płaszcz cieni, jeżeli gracie, bo jeżeli nie, nie, ma, nie macie zamiaru grać, ja akurat używam tej umiejętności, pomaga, więc sobie tu dałem jeden punkcik i tutaj uderzenie umysłu też sobie jeden punkcik dałem. Ale mistrzostwo szponów na jednym, blok jeden i tu, żeby mieć wojownika cieni, pomaga, chodzi ze mną, także tutaj też sobie dałem jeden. I oczywiście zwiększona szybkość. Tu sobie na razie dałem pięć. O co chodzi? Szybkość ataku jest nam potrzebna i oczywiście szybkość biegania i chodzenia nam podbija, także szybkość ataku, żeby stawiać szybciej pułapki. I przechodzimy do pułapek, czyli całe to porażająca pajęczyna na maksa, wartownik wyładowań na maksa, wartownik błyskawic też na maksa i wartownik śmierci też całe dwadzieścia. Czyli korzystamy z wartownika błyskawic i wartownika śmierci. Rzucamy cztery pułapki wartownika błyskawic i do tego dodajemy jeden, jedną pułapkę wartownik śmierci, żeby po prostu nam te zwłoki wybuchały. Dobrze, idziemy. Ach, jeszcze bym zapomniał o ekwipunek. Serce dębu, korbacz, Plus trzy do wszystkich umiejętności, czterdzieści do szybkości rzucania czarów. Może nie będę tego czytał wszystkiego. Czako z runą, z runą Um na podbicie odporności. Kalejdoskop Mary, tak jak mówiłem, duch monarcha, podróżniki od M F A, obrączka Bulkatosa, siatka arachnidów, zwykły pierścionek żółty z szybkością do rzucania czarów i plus siedem do wszystkich odporności, osłony fortuny od M F A i oczywiście Enigma. W drugiej łapce wezwanie do broni i duch, czyli chodzi nam o to, żeby podbić sobie zdrowie i manę. W ekwipunku mamy Annihilusa, oczywiście pochodnie piekielnego ognia i ja mam tylko trzy skillery pod pułapki. Więcej nie mam. Zobaczymy, jak to będzie szło. Jest na razie wartownik błyskawic, obrażenia od jeden do osiem tysięcy dwieście czterdzieści dziewięć. Zobaczymy, czy wystarczy. Portal mam już otworzony, oczywiście. Zabijemy, zabijemy ją na razie na, na tym ekwipunku, później przebierzemy i zobaczymy, czy da się to zrobić na jakimś gorszym. Wydaje mi się, że, że jak najbardziej, ale zaraz się przekonamy. Dobrze, to idziemy. Ja tu już portal mam otwarty. I proszę, dwa i pół tysiąca. Jesteśmy oczywiście na piekle.
Pomocniczka nam zginęła, ale daliśmy tam tylko praktycznie jeden punkt, więc nie ma się czego spodziewać, że będzie przy bossach jakoś nam aż tak pomagać, ale coś tam zawsze robi. Dobrze, czyli idziemy się przebrać i zobaczymy, jak nam to pójdzie na tym gorszym ekwipunku. Widzieliśmy, tu poszło nawet dość szybko, łatwo, więc zapraszam. Dobrze, idziemy się przebrać. Zakładamy sobie jakąś broń. Mamy, a może weźmy a taką jakąś zwykłą. Czy tą, czy tą. Więcej damage'u. Włożymy sobie to. Taką możemy zostawić. Kalejdoskop sobie zamienimy Mary na jakiś zwykły. Dajmy na to oko Etlisza, plus jeden do wszystkich umiejętności. Ducha też sobie możemy zostawić, no bo to wiadomo, że każdy może zrobić. Podróżniki możemy zamienić. Równie dobrze mogą też zostać, bo tak jak mówię, tutaj tylko chodziło o ten mewm. Sobie możemy założyć jakieś, które mają plus do wszystkich odporności. Bulkatosa sobie zmienimy na jakiś zwykły żółty pierścionek. Dajmy na to, tu jest jakiś rzucania czarów. Proszę bardzo. Pasek jakiś zwykły. Będzie drugi pierścionek może zostać, bo jest żółty, także. No i oczywiście klatę. Klatę sobie możemy zamienić na, możemy na, na żmijomaga, możemy na obojętnie jaką klatę. Chyba mam gdzieś. No niech będzie. Bez enigmy. Oczywiście tego zestawu nie będziemy używać. Możemy jeszcze zdjąć skillerów parę. Zobaczymy, jak to będzie. Dajmy bez skillerów. Mamy umiejętności. Możemy jeszcze dać na amulet taki, który o tu mam plus dwa do umiejętności pułapek. A niech będzie. Czyli niebieski można sobie założyć. W sumie to możemy nawet założyć ten hełm, żeby nie było, że czako.
I tego skillera też będzie wyglądać. Oczywiście co ma nasz yy, pomagier, czyli tak, zwykła klata Duriera, Duriela. Chodzi nam o odporności. O, wiadomo, że Forti by było najlepsze, no ale jak nie mamy, to, to patrzymy na obronę, żeby miał im więcej obrony i im więcej odporności, żeby nam tutaj był odporny. Oblicze Andariel i ja tu mam nieskończoność Infinity, ale żeby nie było, możemy to zamienić na zwykłego, zwykłe olśnienie. Możemy sobie zrobić sami. Baza tylko, żeby pamiętać, żeby była eteryczna, wtedy ma więcej damage'u. I tak sobie właśnie próbujemy to zrobić. Czyli idziemy jeszcze raz, wszystko mamy, wszystko mamy. I teraz jak? Zobaczcie, teraz mamy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, wcześniej mieliśmy
Nie tutaj. Nie w mieście.
mamy pięć tysięcy trzysta, wcześniej mieliśmy osiem tysięcy dziewięćset chyba, tak?
Nie tutaj. Nie w mieście.
Czyli dość potężny spadek, ale zobaczymy, czy się uda. <clears throat> No i dobrze. Nie chcielibyśmy, żeby on akurat to nie tak miało być, ale cóż. Ale proszę bardzo, nawet bez pomagiera.
Przy takim ekwipunku trwało to troszkę dłużej, ale jest do zrobienia. Także jak najbardziej polecam, fajnie się i przyjemnie tym gra. Z mojej strony to by było wszystko. Zapraszam na kolejne odcinki. Zobaczymy, jak sobie będzie radzić z następnymi bossami. Zapraszam też na mój kanał na Twitchu, gdzie tam streamuję i możecie mnie tam oglądać. I oczywiście postacie, którymi gram. Jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. Narka, cześć.